Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na fantastyczny deser, deser dzieciństwa. Myślę, że wiele osób z Was bardzo dobrze go kojarzy, a będzie to ryż z jabłkami. To jest taki deser, a jednocześnie deser, który może być obiadem. I już tutaj na samym początku jestem bardzo ciekawa, jak Wy przygotowujecie ryż z jabłkami, bo już tutaj po komentarzach na Facebooku wiem, że niektórzy z Was zapiekają, niektórzy podają z cynamonem, z mlekiem, ze śmietaną. Ja dzisiaj pokażę Wam moją wersję ryżu z jabłkami. Jest to jednocześnie danie, taki mały deser, który nada się dla mamy karmiącej. Zadajecie wiele pytań właśnie o takie dania, więc oto jedno z nich. No i zachęcam Was gorąco do przygotowania właśnie dzisiejszej wersji, super szybkiej wersji ryżu z jabłkami.
Przygotowanie zaczynam od ryżu. Do wrzącej, gotującej się wody wsypuję szklankę ryżu i zostawiam do gotowania. W tym czasie zabieram się za jabłka. Jabłka obieram ze skórki, a następnie kroję je w dość niewielką kostkę. Tak przygotowane jabłka przekładam na patelnię, dodaję cukier, wlewam trochę wody i ustawiam na średnim ogniu, aby całość się dusiła. Za jakiś czas mieszam jabłka. Jabłka powinny być miękkie i szkliste. Oczywiście to, jak szybko jabłka będą gotowe, w dużej mierze zależy od rodzaju jabłek. Kiedy jabłka są już miękkie, dodaję do tego ryż. W tym momencie możecie dodać też cynamon. Ja dodaję również jeszcze 2 łyżki śmietany i to wszystko bardzo dokładnie mieszam. Tak przygotowany gorący ryż z jabłkami przekładam na salaterki. Podaję od razu, póki jest gorący.
Mam nadzieję, że dzisiejsze danie Wam zasmakuje. Ja uwielbiam ryż z jabłkami z dodatkiem śmietany. Możecie do tego dodać dużo cynamonu, możecie też całość zapiec, dodać troszeczkę mleka. W ogóle sam ryż możecie też ugotować na mleku. No i tak jak wspomniałam, czekam na Wasze komentarze, jak jada się ryż z jabłkami u Was. No i kiedy jedliście, jeżeli dawno, to musicie koniecznie to nadrobić i zachęcam Was do przygotowania właśnie ryżu z jabłkami. Życzę Wam smacznego i zapraszam do nas na stronę www.kotlet.tv. Pa, pa!